Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Gigantyczne spoilery dotyczące szóstego odcinka wyciekły do internetu, także mam dla was mega newsy i oczywiście jeżeli nie chcecie zostać zaspoilowani tym, co się wydarzy w przyszłym tygodniu i w następnym tygodniu, no to oczywiście zmieńcie materiał na jakiś inny, na kanale znajdziecie coś dla siebie. Oczywiście muszę tutaj zaznaczyć, że Disney usunął wszystkie materiały dotyczące wycieku z piątego odcinka, także nie zobaczycie tutaj żadnego klipu, same zdjęcia. Zdjęcia możecie zobaczyć, także nie proście o żadne klipy, bo ich nie dostaniecie, bo wiadomo, strajki posypią się na kanał, a tego chcemy ominąć. Przez te wycieki Disney rozważa wypuszczenie piątego lutego dwóch odcinków WandaVision, czyli odcinka piątego i szóstego, w związku właśnie z tymi wyciekami, tak aby no, ludzie wiedzą już, czego oczekiwać, także to byłaby mądra decyzja z ich strony, aby pokazać dwa odcinki w jednym tygodniu, a później być po prostu bardziej ostrożnym i no, nie dopuścić do takich wycieków, chociaż takie rzeczy się po prostu zdarzają, a internauci szybko reagują, także wiecie, jak coś wycieknie do internetu, to zostaje tam na zawsze. Udało mi się zdobyć mm, materiał wideo dotyczący szóstego odcinka, także jedyne i ostatnie ostrzeżenie, tak gigantyczne spoilery, tego się chyba nikt nie spodziewał. A ci, którzy się spodziewali, no to już wiedzieli o tym od początku. Scena z szóstego odcinka zaczyna się tym, co myślałem, że będzie piątym odcinkiem, czyli Vision wychodzi poza barierę, poza bańkę, którą stworzyła Scarlet Witch i krzyczy do Darcy i do agentów agencji S W O R D, że ludzie potrzebują pomocy i wtedy widać, jak zostaje wciągnięty z powrotem. Wydaje mi się, że Wanda go wciąga, ale możliwe, że to nie jest do końca um, tą kwestią, ponieważ rozbudowanie tej sceny następuje za chwilę. Jedno z dzieci e, Wandy, Billy bodajże, słuchaj mamo, mam wieści dotyczące taty, potrzebuję pomocy, co, na co wskazuje, że to nie Wanda go wciąga do, um, do, do tego świata z powrotem Westview, tylko jakby sam świat, sama moc tego świata go wciąga i Wanda prawdopodobnie będzie chciała mu pomóc, no ale zobaczymy, jak to się rozwinie. Tutaj widać oczywiście, jest to komiksowy strój Scarlet Witch i ten odcinek będzie rozgrywał się podczas Halloween, co można wywnioskować z otoczenia. No i teraz wielka, wielka, wielka rewelacja. Evan Peters gra Quicksilvera ze studia Fox. Nie jest to Aaron Taylor John Johnson, którego znamy z M C U, jest to Quicksilver z multiversum, można to tak nazwać. Teraz możecie zobaczyć jego zdjęcie. Wygląda nieco inaczej niż w studio Fox, ale to jest prawdopodobnie jakieś tam um, przebranie e, halloweenowe. W każdym razie, co on mówi? Przysłuchuje się rozmowie Wandy z dzieckiem i mówi tak: no to nie jest tak, jakby Vision mógł zginąć dwa razy i wtedy Wanda wrzuca w niego jakimś tam pociskiem energii. No powiem wam, że teoria, która mówiła, bo są dwie teorie, właściwie trzy teorie. Jedna mówi, że Mephisto jest głównym wrogiem, druga mówi, że Mephisto kontroluje Wandę i Wanda jakby jest głównym wrogiem, ja jestem za tą teorią. I trzecia teoria mówi o tym, że to właśnie Quicksilver jest głównym wrogiem mm, serialu. No i tutaj wskazuje na to, że Quicksilver jednak się pojawi w, w tym serialu i to on może być głównym złolem, ale ja nadal stoję przy tym, że, um, że to jest jednak Wanda Maximoff. Nie mam zielonego pojęcia. Dalej scena przeskakuje do mm, agencji Miecz, agencji Sword. No i tam jeden z agentów, ten szef, mówi, że Wanda nigdy nawet nie chciała z nami rozmawiać, na pewno nie będzie chciała z nami rozmawiać. Oznacza to, że na sto procent przedarła się do świata żywych, do normalnego świata M C U, co zresztą było widać w sneak peeku, w tym zwiastunie, który tutaj macie gdzieś literkę i, możecie tam sobie obejrzeć, jeżeli no, nie dbacie o spoilery. I Monika mówi, że jeżeli to Wanda jest naszym problemem, jakby zagrożeniem, to Wanda też będzie naszym ocaleniem, co może wskazywać na to, że ktoś inny jest wrogiem, że Wanda ocali całe to Westview, cały ten świat M C U, czy, czy cokolwiek jest zagrożone. I to też trochę wskazuje na to, że właśnie Quicksilver jest wrogiem, a Wanda, mimo że jest uznawana za wroga, tak naprawdę zwalczy to zagrożenie, którym jest Quicksilver z multiversum, bo to nie jest ten, którego widzieliśmy w M C U, prawda? To jest ten mm, ze studia Fox, czyli z mutantów. I to też jest takie wprowadzenie mutantów trochę do M C U, bo no wiecie, e, Wanda wprowadziła Quicksilvera. No i tu na samym końcu dostajemy shota, który jest bardzo mega komiksowy, czyli Wanda z czerwonymi oczami w swoim komiksowym, czerwonym, skąpym stroju.
Co to wszystko oznacza, co tu się dzieje, nie mam zielonego pojęcia. Swoje teorie możecie oczywiście pisać w komentarzach poniżej. No i jaram się tym, że Wanda przedrze się do prawdziwego świata i zacznie naprawdę robić zadymę. Zobaczymy, czyżby Monica Rambeau stała się komiksową Kapitan Marvel i odparła ataki Wandy, Scarlet Witch, czy może energia te, tego Westview wciągnie ją z powrotem? Nie wiem, piszcie wszystko, co macie do powiedzenia w komentarzach poniżej. Może jakoś razem wspólnie dojdziemy do jakiejś fajnej, em, spójnej historii, która może się wydarzyć w piątym i szóstym odcinku. Trzymajcie się, na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj, skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.